Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić bransoletkę typu Smocza łuska. Bransoletka będzie wyglądać o właśnie tak. W innych kolorach będzie. I jest też wykorzystywana jako taki kubraczek na przykład dla mojej maskotki flaminga. Można też to tak używać właśnie. Ma kubraczek. <laughs> A dla nas też to może być taka bransoletka. Dobrze. Potrzebne będą 4 S-klipsy, szydełko, krosno, gumeczki i bardzo, bardzo dużo humoru. Dobrze, no to możemy zaczynać. Od krosna odpinamy jeden taki rządek. Odpinamy jeden taki specjalny klips do postawiania. Ciężko mi odpiąć, poczekajcie chwilkę. O. I przypinamy tak, żeby stało. Bierzemy nasze gumeczki i bierzemy pierwszy kolor. U mnie to będzie czerwony. I zakładamy to na trzeci bolec i zapinamy od dołu tak. Pokazuję jeszcze raz. Tak, tak, tak. Jeszcze raz. Tak, tak, tak. I ostatnie tak, tak, tak.
O, będzie lepiej widać. Teraz troszeczkę obniżamy nasze ósemki i bierzemy kolejne 4 gumeczki. I zapinamy tak samo. Tak, tak, tak. Kolejna. Tak, tak, tak. Kolejna. I będzie to tak, tak, tak. I ostatnia tak, tak. Powinno to tak wyglądać. Spróbuję objąć to całe. O, udało się. Bierzemy nasze szydełko i przepinamy to tak. Od dołu na górę, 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 od dołu na górę. I wszystko obniżamy. Bierzemy gumeczki, chowamy. Bierzemy drugi kolor. U mnie to będzie pomarańczowy. Potrzebne 8 gumeczek. Teraz robimy zerówki, więc będzie łatwiej. I zakładamy dopiero tylko jedną warstwę. Tylko to znaczy, że tylko 4 gumeczki będą nam potrzebne. Teraz popatrzcie. I teraz hop, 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 hop. Obniżamy. Bierzemy kolejne 4, też pomarańczowe. Wiem, teraz to wygląda jak żółty, ale tak naprawdę to jest kolor jasno-pomarańczowy. Ojć, spadła mi gumka. Chwilka, muszę ją znaleźć i podnieść. Okej. I zapinam. I teraz zapinam, przeciągam. Oj, klipsy S. Macie być grzeczne, nie uciekać. <laughs> Hop, hop.
Ciach i zaciągamy. Ciach, zaciągamy. Ciach, zaciągamy i ciach. Tak to powinno wyglądać. Obniżamy wszystkie nasze poziomy. Odkładamy pomarańczowe gumeczki. Bierzemy 8 żółtych. Jak to tak biorę na oko, więc nie sugerujcie się kubką. Tak. O. Chwilka. Sobie zrobię stabilniejsze trochę. O. Odczepiłam jeszcze jeden taki klocek i przypinam go na sam koniec. Tego też odczepię i przyczepię tu, żeby było stabilniej. Ok, bierzemy kolejne 4 gumeczki i zakładamy tam, gdzie nie ma żółtego. Ciach, ciach, ciach. Oj, muszę te eski gdzieś indziej dać, poczekajcie. Wszystkie 4? Nie, jeszcze jedna uciekła. Oj, te eski są bardzo niegrzeczne. O. Hop, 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 hop. Odkładam żółty i daję zielony. Bardzo ładny kolor.
I zakładam. Robię tęczową smoczą łuskę. Możecie robić jednokolorową, dwukolorową, ale ja chcę tęczową. Biorę 4 gumeczki, zakładam. Dobrze. Odkładam zielony na jego miejsce w pudełeczku i biorę tym razem niebieski.
Obniżam. Biorę fioletowy. Oj, brązowy się wziął. No. Różowy.
Biorę znowu fioletowy, żeby mieć dobrą bransoletkę. Potem dam niebieski, potem zielony, potem żółty, a potem pomarańczowy, a na koniec czerwony. O, to sobie już schowam. Przeplatam. Nie tak nisko.
Już pół poziomu z żółtym, to ja już kończę prawie.